Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj będziemy mówić o książce
Tada! Jak warzyć piwo? Kompendium wiedzy piwowara domowego.
Johna J. Palmera.
Ciekawe, czy J to jest drugi John. Czy jest John John Palmer? <laughs> Nie, pewnie nie. I jest to... Ta książka sama Johna Palmera nie jest nowością. Natomiast nowością jest to, że ona jest nie how to brew, tylko jak warzyć piwo. W końcu ukazał się polski przekład. Czy w końcu? Pierwsze, z tego co wiem, pierwsze wzmianki o tym, że coś takiego będzie, pojawiły się jakiś rok temu. Chyba w lipcu w ogóle powstał pomysł, żeby coś takiego robić. I tłumaczenie dosyć szybko poszło. No i mamy. Jest. Można kupić akurat przed świętami, więc pod choinkę jak najbardziej się nadaje. Autorem jest oryginału John Palmer, natomiast za polską wersję, czyli całym spiritus movens tego jest Tomasz Wójcik, czyli piwo.org. Przykład autorstwa Piotra Kucharskiego, który jest, no, zna się na piwie, nie pije piwo od dawna, miał swego czasu bloga, teraz bardziej jest aktywny na Facebooku.
Cały czas go prowadzi. Mhm.
No ale merytorycznie wie, o co chodzi, a jeszcze konsultacje merytoryczne dodatkowo Krzysztof Lechowski, czyli były prezes PSPD. Plus jeszcze kilka osób, które pomagały, między innymi Dorota Chrapek, Mateusz Poślecki, czyli generalnie wiadomo, że po samych nazwiskach, że w zawartości nie będzie błędów. Plus oczywiście no to jest Palmer, więc wiadomo, że materiał źródłowy jest dobry i nie ma tutaj do czego się przyczepiać. I na tym możemy skończyć recenzję.
Tak, bo w zasadzie chyba nie ma sensu, żebyśmy was przekonywali, że ta książka jest dobra, bo jest dobra. No już powiedzmy lata praktyki z tą książką dowiodły, że jest to rzeczywiście bardzo dobra pozycja, którą warto mieć.
Dokładnie. Jakoś nigdy nie kupiłem oryginału angielskiego. Głównie dlatego, że od ładnych paru lat się piwowarstwem domowym nie zajmuję. No a teraz już nie muszę oryginału, bo mam polski przekład. Ilość wiedzy zawarta w tym jest naprawdę potężna. Jest to podane w sposób zrozumiały. Merytorycznie jest tutaj potężna ilość wiedzy. Chociażby rozdział 21. Alkaliczność resztkowa, kwasowość słodu i pH zacieru, czyli wszystko, co chcesz wiedzieć o pH zacieru, ale boisz się zapytać. I naprawdę wiele osób boi się zapytać, bo pH zacieru nawet w browarach rzemieślniczych bardzo często jest no, okej.
A mierzycie? Nie. No wychodzi, no to spoko. Dostosowanie wody do stylu piwa. Zresztą autor jest też współautorem książki w ramach serii Brewing Elements Water. I część tej wiedzy jest tutaj, ale jest ona też podana w sposób taki bardziej przystępny. Właśnie dla piwowarów domowych, którzy niekoniecznie są chemikami, to jest po prostu ich hobby, więc to jest podane w sposób wszystko prosty, ale jednocześnie potężna ilość wiedzy w tym się kryje.
Tak, ale cały czas właśnie mówimy o tych piwowarach domowych, a to jest książka tak naprawdę nie tylko dla piwowarów domowych, bo myślę, że rzemieślnicy też mogliby z niej skorzystać.
Mhm. Tak. Nie, oczywiście nie ze wszystkiego, na przykład w dziale mycie i dezynfekcja, środki do mycia, zmywarki do naczyń. Niekoniecznie się przyda w browarze rzemieślniczym. Warzenie zestawów i ekstraktów, no też może nie. Ale nawet metody chmielenia. Chmielenie zacieru, brzeczki przedniej, na goryczkę, na smak, na koniec, bomba chmielowa, namaczanie chmielu na zimno. Cały niedługi, ale jednak rozdział. Warzenie piw kwaśnych, warzenie z owocami, warzywami, przyprawami, warzenie mocnych piw. Jak uwarzyć lagera. Cała część warzenie z zacieraniem. To jest naprawdę opisane. O, metody wysładzania. Jest ciągłe na raty Partigyle. No to naprawdę jest tyle informacji i wszystko jest podane w sposób taki, że łatwo to przyswoić, łatwo to zrozumieć. Przeglądam tą książkę, trafiam na jakąś tabelkę i wow. Trafiam na coś innego, wow. No nie ma co bardzo dyskutować z tym, co jest w książce, bo wszystko jest po prostu super. No pewnie ktoś mógłby się do czegoś gdzieś kiedyś doczepić, ale wartość wiedzy, jaka tutaj jest, jest przepotężna.
Dobrze, wartość wiedzy. Więc od razu się nasuwa pytanie, a co z tą inną wartością, czyli ile trzeba za taką książkę zapłacić?
Więc na końcu mamy cenę 124 zł 99 groszy. Też powie, że to sporo. No sporo, no jeżeli by na przykład przeliczyć to na kartofle.
Mhm.
Dużo kartofli można za to kupić. Ale myślę, że to jest bardziej przydatne niż kartofle za 125 zł.
<laughs> Zależy, tak.
Znaczy zależy, dobra, zależy do czego. Jeżeli chcemy frytki, to kartofle będą lepsze.
Tak.
Jest dostępna na różnych sklepach internetowych piwowarskich. Można też zamówić bezpośrednio na jakwarzyc.piwo.org. W ogóle jak zrecenzować tą pozycję poza samym chwaleniem? Myślę, że tylko chwalimy, chwalimy i co? A ostatnio skrytykowaliśmy parę rzeczy, więc chyba możemy dla przeciwwagi. Każda receptura, zresztą to w USA jest bardzo popularne, rozpisana jest na wersję z ekstraktem i wersję z zacieraniem.
Ponieważ Amerykanie bardzo, bardzo, nie wiem jak bardzo używają, ale na pewno więcej niż w Polsce używa się ekstraktów słodowych płynnych suchych. Zazwyczaj to jest zamiast słodów podstawowych, plus używa się słodów specjalnych, żeby nadały swój charakter w procesie zwanym namaczaniem. W Polsce raczej popularniejsze jest pełne zacieranie. No i mamy tutaj wszystkie informacje, schemat zacierania, oczywiście chmielenie. I teraz tak, szczep drożdży, jaki? Drożdże do dodania w miliardach komórek. I zazwyczaj się w wielu recepturach było na saszetki dzielone albo na mililitry gęstwy. Natomiast tutaj mamy ile miliardów komórek. Wracamy wcześniej i sobie liczymy. Mamy suche, miliardów komórek powinno być tyle, więc musimy sobie policzyć, ale fajnie, że jest to podane w taki sposób. Ale najciekawsze w recepturach jest zalecony profil wody, co bardzo rzadko w recepturach znajduję, i coś takiego jak kostka piwna. Jak myślę sobie, kurde, co to jest kostka piwna? No, z kostką piwną się wcześniej nie spotkałem, więc mnie to bardzo zaintrygowało. Jak pisze John, woda piwowarska i style piwne są powiązane, ale wyobrażenie sobie tej relacji może być trudne dla niektórych osób. Dlatego wymyśliłem kostkę piwną, w zasadzie coś w rodzaju kostki Rubika, by pomóc Ci zrozumieć, w jaki sposób trzy charakterystyczne dla piwnych stylów czynniki barwy, profilu aromatyczno-smakowego oraz struktury wiążą się z trzema czynnikami charakterystycznymi dla wody, czyli alkalicznością resztkową, stosunkiem siarczanów do chlorków oraz poziomem wapnia. I została przedstawiona na rysunku. I wow! Jest to naprawdę bardzo fajna sprawa. Taka pomagająca zrozumieć wodę i jak tą wodę modyfikować. Właśnie. Wow. Oczywiście można się bawić głębiej w analizę wody dokładne, ale kostka piwna jest takim jest uproszczeniem, które jednocześnie jest prawdopodobnie, ale raczej tak w praktyce bardzo użyteczne. Bo autor zna się na wodzie i to zna się na wodzie bardzo dobrze. Na przykład dla American Amber Ale kostka piwna bursztynowa, słodowy, lekka. Pampas Golden Ale argentyńskie, jasna, słodowy, średnia. I już wiecie, wszystkie parametry są wypisane, żeby nie było. Ja tak przeglądam tą książkę i aż nabieram ochoty, żeby jednak wrócić do piwowarstwa domowego.
Ja nie będę miała nic przeciwko. Ale tobie się nie będzie chciało.
No chyba, że dopracuję idealną recepturę na moje wymarzone piwo i będę tylko je warzył, żebyśmy mieli cały czas w lodówce dużo. Książka to jest niezła kobyła.
Ma ponad 640 stron i rozumiem, że dla kogoś, kto jest nowy w temacie, to może być... Mówili, że to proste, że jak ktoś potrafi zrobić zupę, to potrafi piwo uwarzyć. To ja to chyba kiedyś mówiłem w TVN-ie i mówiłem, że jestem piwowarem domowym i robię pod siebie.
Tak, to ty mówiłeś w TVN-ie. Że tak.
Piwo pod siebie, żeby nie było.
Nie, nie powiedział, że piwo. Powiedział, jestem piwowarem domowym i robię pod siebie.
Hasło na koszulki dobre.
Tak.
Jeszcze ich nie zrobiliśmy. Dlaczego? Natomiast mamy rozdział pierwsza warka piwa. I co, jak? Tak naprawdę kroczek po kroczku autor bierze za rączkę. Co możesz zrobić? Jak? Zrób to. Następnie zrób to. Zrób to. Spokojnie. A jak ktoś jest bardziej zaawansowany, to przechodzi do kolejnych rozdziałów i kolejnych rozdziałów i kolejnych rozdziałów, aż przeczyta całość. I zostanie mistrzem piwowarskim. To jeszcze fajnego. Rozdział 25. Czy moje piwo jest do wylania? Popraw warunki fermentacji. Zadbaj o higienę w browarze. Piwowarze domowi wiedzą, o co chodzi. To jest najczęstszy wniosek na konkursach piw domowych sędziowie. Popraw warunki fermentacji, zadbaj o higienę w browarze. Problem. Pachnie maślanym popcornem z mikrofalówki. Śmierdzi zgnilizną lub zepsutymi jajkami. Żeby zmniejszyć diacetyl w piwie, nie stresuj drożdży. Nie przyspieszaj fermentacji. Proste. Wszystkie wady fajnie opisane, nawet są obrazki. Jest cały spory dział na temat sprzętu. I to akurat może być trochę mniej przydatne, no bo ponieważ książka jest amerykańska, są to zabawki dostępne w USA. No ale rurka od kibla, tak zwana, w której się robi filtrator, no to też jest dostępna w Polsce bez problemu. Więc to może być jedyny minusik tej książki, że no to jest amerykańska książka napisana przez Amerykanina, dostosowana do tego, co jest w USA, więc pewne rzeczy mogą być cięższe do zastosowania w Polsce. No ale surowce mamy podobne. No pewnie jak tutaj piszę o pewnych amerykańskich słodach, my takich nie mamy, ale mamy odpowiedniki europejskie, które są do dostania. Drożdże raczej nie problem. No chmiele, citra, mozaik, nie problem. Może być mały problem ze sprzętem, a na przykład wszystkie wartości, parametry zostały przetłumaczone na układ SI. A to, czego nie można dostać, no to można dostać coś podobnego, tylko chodzi bardziej o zasady działania niektórych rzeczy. No prostopadłościenną chłodziarkę z prostokątnym filtratorem rurkowym możemy zrobić rzeczy, które kupuje się w Obi, Castoramie czy innych takich. Ale takie rzeczy jak projekt kadzi filtracyjnej do wysładzania ciągłego, wektory przepływu filtracji.
Cool. Naprawdę, budując swój mały browar rzemieślniczy, myślę, że też można posiłkować się tą pozycją.
Tak słodzimy i słodzimy, ale to jest szczere słodzenie.
Mhm. Tak. Jak krytykujemy, to też szczerze, więc jak słodzimy, to też szczerze. Więc po prostu zawsze jesteśmy szczerzy. Ale tutaj naprawdę, no nie ma się co czepiać, nie ma się czego czepiać, nie ma się... Jest to napisane w sposób przystępny. Wiedza jest przepotężna. No nie... Jedyna ewentualnie wada, że jak się korzysta z tej książki w czasie warzenia, no to może być ciężko, jest duża i może być trochę nieporęczna, ale no to jest <laughs> chyba największy minus, to już tak, no czego by się doczepić? Na pewno nie można się czepiać ceny. Za taką porcję wiedzy podaną w sposób tak przystępny, no to nie jest drogo, naprawdę to jest dobra cena za taką książkę. To jest dużo, dużo jest papieru. Ładnego papieru białego.
Nie no, to oczywiście trzeba też brać poprawkę na to, że to na pewno nie jest wydrukowane w jakimś ogromnym nakładzie, tak, bo to jest raczej niszowe, co też ma wpływ na cenę ostateczną.
Mhm.
Nie wiem, jak droga była licencja.
Więc piwowarzy domowi, a jeżeli to oglądacie i nie macie tej książki, to musicie to nadrobić. Nie ma w ogóle dyskusji. Wannabe piwowarzy domowi. Też musicie mieć tą książkę. No, piwowarze rzemieślnicy, jeżeli nie macie oryginału, to też na pewno wam to nie zaszkodzi, przyda się. To jest bardzo dużo wiedzy, którą ja tą wiedzę gdzieś tutaj mam na tej półce, ale jest porozrzucana na kilka, kilkanaście pozycji. A tutaj jest dużo w jednym. Więc myślę, że piwowar domowy bez tej książki, no nie. No, nie ma takich. To się nie godzi. Więc co tu jeszcze robicie? Marsz do sklepów. No chyba, że już macie, no to wtedy internetowych, tak.
Do sklepów internetowych.
Właśnie, czy będzie to dostępne w sklepach stacjonarnych? Prawdopodobnie będzie można w sklepach piwowarskich, bo wiem, że kilka sklepów piwnych, piwowarskich już pytało, już nawet jest tam jakaś opcja, więc pewnie tak. No i w internecie oczywiście, w różnych sklepach. Zresztą jak wpiszecie jak warzyć piwo.org, to znajdziecie bez problemu. Wasze ulubione sklepy zaopatrujące piwowarów domowych też powinny to mieć, więc zdążycie jeszcze może pod choinkę.
Piszą, że wysyłają w 24 godziny.
Więc do roboty, do zakupów.
A my się widzimy.
Za czas jakiś. Ale najciekawsza rzecz, ale najciekawsze w recepturach
<laughs> Przepraszam.
Teraz powiedziałem dobrze.
Wiem.